Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony McGamer, a to jest kolejny odcinek z gry, jaką jest Thief. Nie do końca wiem, co mam tu zrobić. Tutaj na razie się skradam, muszę podążać za nią. Także lecimy sobie tutaj szybko. Space. Dobra. I'm so invisible. Okej. No i teraz będę musiał...
Bronson, over here.
Aha.
Huh?
To było nice.
Help the new boy, will you?
Dobra.
He's been trying to light a fire basket for 10 minutes.
Lecimy tutaj dalej za nią.
What am I, his father?
Go on before he sets fire to himself.
Going.
O, chyba mnie zauważyli. Fuck. Dobra, lecimy dalej. Jeszcze raz. O, myślałem, że... O, fajnie. Tutaj jest ten zapis. Jak tu przejść? Dobra, tu muszę być cicho. Dobra. Tutaj jest jakieś przejście, tutaj nie ma przejścia. Dobra, tutaj pewnie trzeba będzie zrobić ślizg. D. Czemu mi nie chce robić ślizgu? Jak tutaj przejść? Da się to jakoś... Tędy... Nie, tędy nie ma przejścia. O, mamy jeszcze tutaj przy okazji znaleźliśmy. Może... Uda mi się tutaj normalnie przejść. No dobra. Udało mi się. Myślałem, że mi się nie uda tak normalnie po prostu przejść, że mnie po prostu zobaczą. Ale na szczęście mi się udało. God damn it. Jak ja mam to zrobić? A. O nie.
Stupid drafts. Can't these damn things stay lit?
Okej.
O, tu musimy uważać na to, bo gdy chodzimy po wodzie, to robimy dużo hałasu i po prostu oni nas słyszą i takie mają jakby wskaźniki nad sobą oczy
Every time I get it going, it fizzles out again.
You couldn't set a cloth aflame if it was doused in oil, son.
i po prostu nas mogą zobaczyć.
I'll show you how it's done. If you pack it together too close, then the air won't feed the flames.
I should know better. My family used to be charcoal burners.
Oh, yeah? <laughs> That's work you don't see much since the factories came.
Tu sobie ładnie poradziła.
Huh? Oh, come on. What?
I need to take him down quickly, quietly, and alone.
Okej, i poszedł spać. Dobra. O, co się dzieje?
What the hell just happened? Why'd you kill this guard? He was barely older than you.
He was a guard, Garrett. Wrong place, wrong time.
You haven't changed, have you?
What's that supposed to mean?
It means I don't kill without thought or good reason, and I don't get paid for it.
So basically, it's okay when you do it, but not me. I see. I get it. But you know that guard? He's not going to wake up later and follow our trail to cause trouble.
When any guards wake up, I'm usually long gone.
No, tutaj widzicie, mała sprzeczka.
If you're so eager to leave, maybe I should go first.
Okej. A, zaś nie trafiłem. Okej, drugi, okej, i trzeci. Dobra. Jest otwarte i wchodzimy.
You're holding me back.
Relying on that claw's holding you back.
Tutaj już nie można zrobić takiego rozpierdzielu jak w innych grach. Maksymalna ilość przedmiotów. Aha. 0.
What? What was that noise? Hey, is that someone moving about?
O nie! Fuck me. Myślałem, że go mogę znaleźć od tyłu, ale jednak nie. Dobra, zaczynam jeszcze raz od tego. Tam musimy się przejść. Dobra, teraz wezmę butelkę. Musimy pewnie przejść tamtędy, tam bokiem.
Hey, what was that noise?
Dobra, weźmiemy to. Może się przydać. Okej, dobra, musieliśmy tu po prostu przejść.
Huh? What was that noise?
O nie wierzę.
Hey,
Dobra.
You're here somewhere. I will find you.
And I will kill you. <laughs>
Oh, I like this game.
Dobra, tu coś jest. Zbieramy.
What? Halt where you are!
Fuck me.
Ugh.
Dobra, jeszcze raz. Dobra, teraz już robimy. Uważamy. Kurde.
Ross. This damn thing stay lit.
Dobra, bierz tą butelkę. Zero. Ciepaj ją tam gdzieś.
Hey, what's going on here?
Bierzemy to. Zero.
Anybody here?
Wrzucamy to gdzieś tu.
Hello? What? What could that have been? What? I know you're there, and I'll find you! There. That's where he is. I know it.
Dobra, udało się. Przez przypadek walnąłem w ten.
Must have seen me coming.
Dobra, leć tam jeszcze raz.
Come out! What? Alarm!
Dobra.
When I find you, you'll wish I hadn't. Oh, I like this game.
Dobra, gdzie ja mam teraz iść tutaj? Gdzie on jest? Możemy sobie zgasić ten? Dobra.
I know you're close. I can smell your filth.
Gdzie on tam jest? Gdzie ja mam tu iść? Aha. Do góry, do góry. Dobra, teraz. A, więc to tak.
Ugh, ring the frigging bells.
Dobra.
If you keep pacing up and down, you'll wear through those new boots.
Okej, lecimy.
It's my girl, sir. She's presenting me to her father. He doesn't know I joined the watch.
Dobra, chwilę nie ogarnąłem. Gdzie to tam trzeba zrobić? No nie do końca, nie zawsze tutaj jest <clears throat> jasno pokazane.
The thing is, sir, he believes that Ratsack's rumor about us.
Trzeba się czasami domyślać, ale w końcu ogarnąłem.
You worried I might beat you to this thing?
Dobra.
I'd share, probably.
Lecimy tutaj. <clears throat>
I'm worried you're gonna get us both killed.
I can handle myself, okay? I can move faster, I can climb faster, I can...
You could kill faster and make mistakes faster, I get it.
Chciałabyś.
You're not in control.
I kill that bitch.
That's why I'm better. <gasps> Deal with it.
Handluj z tym.
Let's just get the job done.
Tak.
Yes.
<laughs>
I think we'll do it without this.
Wałek. Dobra, tutaj mamy jakąś świątynię. Zobaczymy, co to będzie. O cóż tu chodzi?
Uuu, catuszko.
I'm guessing that's what we're after. The Primal Stone.
Robes. Robes are always a bad sign.
Brothers Cornelius, Aldous, present the keys.
That's Baron Northcrest.
Brothers of the Awakened, we are gathered here to usher this city into a new age, one of progress and industrial enlightenment. Let us begin the channeling of the primal. Samla Strakakan.
Oni tu chyba coś przywołują. Przynajmniej tak mi się wydaje. Mam nadzieję, że nie będziemy musieli z tym walczyć, bo pewnie będzie to
Skema.
Come on, let's go down there.
coś mocnego.
This will be fun.
O.
No. We're done here. Job's over.
What? Are you joking?
Something's not right. It's too dangerous. And you're not ready yet.
You know, I'm not a kid anymore. I can do this. I'm going down there with or without you.
Not without this, you're not.
Okej. Before forever, yeah. O, się dzieje. Dobra. Co jest grane? Shit happens.
Don't move!
Garrett, I'm slipping! Ah! Garrett, give me the claw!
No, dobra, skończyła się ta scenka. Dość długa była. Nie wiem nawet ile trwała, ale chwilkę. Nie wiem, czy będę ją przepuszczał, czy nie. Myślę, że ona trochę będzie wyjaśniała to, co się teraz będzie działo, więc myślę, że ją po prostu zostawię. Kto tam będzie chciał, to sobie będzie mógł ją przepuścić, a kto nie, to po prostu sobie ją obejrzy i będzie wiedział, o co chodzi, co się dzieje teraz. No, tutaj straciliśmy przytomność i budzimy się na jakimś wozie.
Hey,
Zobaczymy, co to się będzie dalej działo.
looks like he's waking up.
No jakby nas po prostu gdzieś przemycali.
Come on. Stop slacking. We gotta get him in the city before they call the lockdown.
Pace yourself, boy. We just need to get him to the clock tower, safe and sound, and then we'll be rosy.
Where's this cart going?
Baker's and Stone Market.
Was I talking to you? Hey! Get moving!
Dobra.
Fucking beggars.
Makes you miss the old watch.
No, jesteśmy gdzieś w jakimś mieście. Nie wiem, czy to jest to samo miejsce, czy już inne, ale najwyraźniej coś tu się wydarzyło.
The gloom's getting worse.
Everywhere except Oldale. Someone should do something.
Nobody gives a shit about us, boy. You'll learn that soon enough.
All he cares about is progress. You want to see more of these bloody pipes everywhere?
You are the boss! That's enough!
Do you? That's not food for our bellies. That's not medicine for the sick. You don't think you're safe because you've got a job shoveling shit for the rich. The Baron has a noose for every one of us. But change is coming. Orion is going to bring change. The Baron will burn. See? See? They're scared of the truth.
Trochę tutaj jest ten...
You can't.
Wygląda na to, że jest trochę rozminięcie z napisów z tekstem. Nie wiem, kim oni są, i nie wiem, czemu mnie przemycają, nie wiem, przewożą przez granicę, ale teraz chyba wrócimy z powrotem do gry. Przynajmniej mam już taką nadzieję. Bo trochę mnie znudziły te filmiki. Znaczy, wyjaśniałem historię, ale przybyłem tu grać, a nie oglądać. Dobra. Okej. Dobra, lecimy. Tutaj, o, mam... Na której mam... O, gdzie mam to takie to berło? F.
A, to automatycznie robi, dobra. Dobra, już nie chcę. Okej. Dobra, tutaj już się zaczyna chyba taka prawdziwa gra. <clears throat> Tam wcześniej było takie... O. Wcześniej było tylko takie wprowadzenie. I... Dobra, musimy się dostać tam na wieżę. Ale myślę, że to już w kolejnym odcinku, bo teraz dużo było tych takich filmików i tak dalej, i tak dalej. I po prostu ten odcinek będzie już dość długo trwał. A do tej wieży nie mam pojęcia, jaka jest daleka droga. Ale na pewno trochę. Odcinek już trwa. Myślę, że będę tak robić koło 10-15 minut, bo tak jest chyba najlepiej. Tutaj jeszcze sobie przejdziemy. Dobra, chyba tutaj będę spadać. No. Dobra, nie wiem. No, na pewno jakoś tam przejdziemy. O! Czyli on też mnie nie może zauważyć, tak? Czyli... Musimy się jakoś przemknąć. Okay. Czy tutaj jest... O, jest to. Dobra, lecimy do góry. <clears throat> Zastanawiam się, czy jest tu jakieś przejście, ale jest. Gdzie teraz? Którędy, którędy? Tędy przejdę, tędy przejdę. Przejdę? Nie przejdę tędy. Aha, na dół, dobra. No, jumpuj. Okej. Okej, i... A, kurde. Mierzony, dobra, mamy go. I wbijamy. Dobra, kolejne nie, jedzenie teraz. Dobra, zamkniemy tutaj. Tutaj mamy dalej jakieś rzeczy. Okej. Się musimy przycisnąć. Takie quick eventy też czasami są. Trzeba na to uważać i się orientować. Tak, i tutaj mamy jakąś misję. Będziemy musieli się jakoś tam dostać. Mówią, że nie ma.
Price on that jeweled mask. Enough to feed 100 squawking mouths for a year.
Don't you go catching your car.
O, tam najprawdopodobniej będziemy musieli wbić i zabrać tamte rzeczy, żeby...
The jewels.
no, bo są drogocenne. Ale też w kolejnym odcineczku. <clears throat> Dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka. W tym odcinku dużo w sumie nie grałem. Głównie był film taki wprowadzający. Teraz już się zacznie więcej gry, tak mi się wydaje. Ale jeżeli wam filmik się spodobał, to zostawcie łapkę w górę. Ja się z wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, pa pa!